Hej, radość i pokój.
W Duchu Świętym,
Mamy zaszczyt przywitać się z Wami i włączyć do tej nowenny przed zesłaniem Ducha Świętego w imieniu wspólnoty Przebudzeni, która wzięła swój początek od takich spotkań młodzieżowych, które się nazywały Przebudzenie Mocy. To Przebudzenie Mocy to jest taka nazwa, która może się wydawać trochę popkulturowa, może się wydawać zwłaszcza młodzieży czymś z telewizji, z kina, ale mam takie poczucie, że to przebudzenie mocy jest właśnie taką kwintesencją działania Ducha Świętego w każdym z nas, pośród nas, też jako wspólnoty. I to, to przebudzenie mocy, które się dokonuje, właśnie może uaktywnić to wszystko, co jest najlepsze w każdym z nas, ten potencjał, tą wartość, to dobro, które w sobie mamy, a które niestety często przez nasze jakieś rany, nasze braki, nasze trudy codzienności, jakieś takie problemy, które nas po prostu spotykają, zostaje w jakimś sensie, ta moc zostaje przytłoczona, zostaje taka, pozostaje niewidoczna, pozostaje bezowocna. I tym, który ją budzi, który ją podnosi na kolejne poziomy, jest właśnie Duch Święty.
który jest centrum naszej wspólnoty. Cały charyzmat Ducha Świętego jest dla nas bardzo, bardzo ważny. Dlatego też jutrzejsze święto wiąże się z wielką nadzieją na to, że Pan będzie wylewał nowe łaski, będzie nas uzdalniał do nowych rzeczy, do wychodzenia do ludzi, będzie nam dodawał owoców i darów swojego ducha, które pozwolą nam nieść go dalej światu, tak jak tego On najbardziej potrzebuje. Mamy na to nadzieję i tego też Wam życzymy, żeby Pan tak właśnie zsyłał te łaski, żebyście mogli iść i po prostu nieść go w świat. <laughs> Jak najbardziej On tego właśnie potrzebuje.
Tak, jeszcze króciutko tylko powiem, że ta nasza wspólnota gdzieś zrodziła się pewnie około półtora, półtora roku temu. E, właśnie z księdzem Tadkiem, żeśmy tak rozmawiali, że tyle jest, tyle jest właśnie fajnej młodzieży na, na Śląsku, w okolicach i tam faktycznie jakby nie było takiej przestrzeni do wspólnych spotkań, bez, bez, bez konieczności jeżdżenia, nie wiem, kilkuset kilometrów w któreś miejsce. I, I właśnie tam, co obserwujemy z wielką dumą, z wielką radością, dokonuje się ogromne przebudzenie mocy i mamy nadzieję, że będzie trwało, będzie się poszerzało cały czas dalej na nowe osoby, na nowe miejsca i po prostu spowoduje to, że, że, że kolejne przestrzenie staną się takimi właśnie bankami mocy, staną się miejscami, gdzie można przyjść po moc i, i, i gdzie po prostu będzie się realizowało wszystko to, co najlepsze w człowieku i, i, i po prostu w Kościele też we wspólnocie.
Niech tak będzie. Chwała Panu, tego Wam życzymy i damy z siebie wszystko, żeby tak właśnie było.
Niech to przebudzenie mocy dokonuje się jutro, zwłaszcza z całą mocą, ale też każdego dnia. Niech Duch Święty nami wstrząsa, żebyśmy właśnie tą mocą byli przepełnieni, wstrząśnięci, ale nie zmieszani. <laughs> Tego sobie życzę.
Radość i pokój.
W Duchu Świętym. W moim odczuciu Duch Święty jest nieodłącznym członkiem każdej wspólnoty. Myślę, że zanim jeszcze rozpoczęły się zapisy na spotkanie rekolekcyjne, to Duch Święty już był na pierwszym miejscu właśnie na tej liście. I um, jego działanie podczas takich spotkań szczególnie ja zauważam w momencie, gdy um, rozmawiam z ludźmi, poznaję nowych ludzi. E, właśnie w tych rozmowach często um, Duch Święty przemawia przez ludzi do mnie i daje jakieś takie e, światło i nie, niekoniecznie wtedy, gdy um, to ja potrzebuję usłyszeć od kogoś jakiegoś rozwiązania na, na mój problem, na moją sytuację, ale też wtedy, gdy na przykład ktoś do mnie przychodzi z jakimś problemem i okazuje się, że właśnie potrafię gdzieś tam um, znaleźć odpowiedź na, na jego pytania, e, albo tym bardziej, gdy potrafię się utożsamić z jego sytuacją i w jego problemie odnajduję właśnie um, jakby swoją sytuację i swój problem i z tego też udaje mi się wyciągnąć um, dobre wnioski. Wierzę, że to właśnie Duch Święty wtedy przychodzi ze swoją mocą, ze swoim światłem, a na takich spotkaniach szczególnie właśnie jest On obecny i czuć Go w każdym momencie.
I jeszcze tak mi się nasunęło, że to, że Duch Święty jako pierwszy jest na liście uczestników zapisany, to jest jedno, ale to jest też to, że On zapisuje nas, zanim my w ogóle wiemy, że na to spotkanie pojedziemy. I myślę, że właśnie moja osoba jest takim przykładem, bo ja uważałam, że totalnie z przypadku w ogóle znalazłam się na, na moich pierwszych rekolekcjach Przebudzenie Mocy. W zasadzie to jeszcze jadąc samochodem z Pszczyny, gdzie na Wolę, bo tam czekał autobus, przez całą drogę zastanawiałam się, co się w ogóle stało, że ja tam jadę i po co, i że to będzie jakaś straszna porażka i strata czasu. I w zasadzie od samego początku, jak tylko zobaczyłam ludzi w autobusie i, i to całe zamieszanie, które zaczęło się dziać, to ogarnęła mnie jakaś taka ogromna radość i spokój. I to, co przeżywałam przez kolejne w sumie trzy dni, to było coś niesamowitego. Ja miałam wrażenie, jakby wszystkie moje problemy, takie moje smutki, zostały w zupełnie innym miejscu. A tam byłam taką normalną, zwykłą Dominiką, której tak naprawdę nikt nie znał.
Mm, nie musiałam niczego udawać. Cały czas z każdej strony ktoś się do mnie uśmiechał, ktoś do mnie podchodził, rozmawiał ze mną. I przez to ja też się cały czas uśmiechałam. W ogóle miałam wrażenie, że jak wróciłam z tego weekendu, to aż mi przybyło mimicznych zmarszczek, bo, bo ten uśmiech mi rzeczywiście nie schodził z twarzy. I to było moje tak naprawdę pierwsze doświadczenie Ducha Świętego takie świadome, bo wcześniej to, to była dla mnie tylko postać y, gołębia, która niestety, ale chyba nie miała dla mnie y, znaczenia pod kątem mojej wiary. I właśnie to, co Duch Święty zrobił na tym pierwszym spotkaniu, sprawiło, że całe moje życie od tamtego momentu się zmieniło. Nie mamy czasu, żebym o tym wszystkim opowiedziała. Krystian, ty znasz historię, może jeszcze kiedyś będzie okazja, żeby o tym opowiedzieć. Natomiast to, co powiedział Krystian, Duch Święty jest na y, tego typu wydarzeniach, y, gdzie jest też przyzywany, ale gdzie po prostu pojawia się, bo On tego chce, bo tam jest potrzebny. Więc po tych kilku dniach, kiedy słuchacie różnych świadectw, różnych wspólnot, które są związane między innymi z Towarzystwem Ducha Świętego, to już na pewno znacie wiele przykładów na to, że On rzeczywiście działa. Ale jeśli nie, to koniecznie pojedźcie na rekolekcję. Zapraszamy też oczywiście do naszej wspólnoty Przebudzeni. Gwarantuję Wam, że poczujecie to, że On jest niesamowity, że ma ogromną moc. I to pozdrowienie, radość i pokój to jest w zasadzie kwintesencja tego, jak On działa, bo to jest niesamowita, przepiękna radość i ogromny, cudowny spokój. I tego Wam życzymy.
Super.
No też tak myślę. <laughs> No i do zobaczenia na Przebudzeniu Mocy.
Do zobaczenia.
Radość i pokój w Duchu Świętym. Pierwszy raz usłyszałam to pozdrowienie na rekolekcjach Przebudzenia Mocy. I jadąc na te rekolekcje, byłam kompletnie nieświadoma tego, kim jest Duch Święty. Wiedziałam, że jest obecny wśród nas, ale nie czułam w ogóle obecności Ducha Świętego w sobie. I dopiero właśnie wspólnota Przebudzeni pokazuje mi to, kim jest istota Ducha Świętego. Pokazuje mi tą tajemnicę Ducha Świętego, to jak Duch Święty może wpływać na moje życie. I teraz faktycznie widzę to doświadczenie Ducha Świętego, tego, że Duch Święty wypełnia we mnie te wszystkie miejsca, które są słabe, które są trudne i, i napełnia te miejsca spokojem i radością Ducha. I daje taką niesamowitą siłę do życia i, i do zwalczania tych wszystkich naszych trudności dnia codziennego. I pamiętam, że takim szczególnym momentem w czasie rekolekcji był dla mnie moment osobistej adoracji, kiedy cała wspólnota w momencie ciszy indywidualnie spotykała się z Duchem Świętym. I to też utwierdziło mnie w tej wielkiej mocy tej wspólnoty. To, jak, jak ona działa, to jak kieruje naszym życiem i tą naszą ścieżką wiary. To jest niesamowite doświadczenie, e, niesamowity dar. I, i zachęcam każdego do tego, aby otworzyć się na działanie Ducha Świętego i na wspólnotę.